Chcielibyście zostać królem? No jasne, że tak. Każdy by chciał. Na dzisiejszej lekcji dowiemy się, jak tego można dokonać. No i ciekaw jestem, kto po tej lekcji dalej będzie chciał zostać królem. Witajcie na kolejnej kryzysowej lekcji religii. Dziś dowiemy się, jak zostać królem, prorokiem i kapłanem. Pomoże nam w tym fragment Pisma Świętego. Posłuchajcie. Czytanie z księgi Izajasza. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Oto Słowo Boże. Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza. Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Pierwszy fragment pochodzi z księgi proroka Izajasza. Jest to zapowiedź tego, jakie będą znaki, po których można będzie rozpoznać przyjście Mesjasza. Mesjasza, czyli Zbawiciela. Jezus pewnego razu przeczytał to w świątyni i ogłosił wszystkim, że ten czas nadszedł. Mówił przez to, że On jest tym Mesjaszem. Drugi fragment opowiada o tym za to, jacy my mamy być. Mamy być jak miasto, które stoi na górze, jak światło, które ma oświecać wszystkich innych, które ma dawać ludziom nadzieję, dawać ludziom wzór. Jezus mówi też o tym, że mamy być solą. Wiele potraw, które przygotowujemy, bez soli smakuje nijako. Wystarczy mała szczypta soli, żeby potrawa była dużo smaczniejsza. Takim kimś ma być chrześcijanin wśród ludzi. Wystarczy jeden, który postępuje zgodnie z nauką Jezusa i wtedy wszyscy inni mogą zmienić swoje zachowanie.
No ale dobrze, nawiązując do tytułu odcinka, jak zostać królem. Jezus chce, żebyśmy go naśladowali we wszystkim. A przyszedł na świat po to, żeby wypełnić 3 swoje funkcje. Pierwszą funkcją jest funkcja prorocka. Jezus swoją funkcję prorocką spełnia przez to, że pełni do końca wolę Bożą. Pełni i ją wszystkim oznajmia. Uczy nas, jak mamy postępować, jak mamy kochać i jak się mamy do siebie odnosić. My mamy robić podobnie. Też mamy być prorokami wśród naszych bliskich, znajomych, przyjaciół i kolegów. Jak można być prorokiem? Nie trzeba stać na rogu ulicy i krzyczeć: o, to jest takie Słowo Boże, tutaj róbcie tak, a tak nie róbcie. Nie. My mamy być prorokami naszym życiem, naszym przykładem. Przykładowo, gdy ktoś szuka kłótni, zwady, my, jako uczniowie Chrystusa i prorocy, możemy mu wybaczyć. Możemy nie pójść za jego podpuszczaniem, za jego przykładem i nie wejść w kłótnię. Możliwe, że czasem nawet mu to przejdzie. Przejdzie mu ochota do kłócenia się. Ale my dajemy znak, że można żyć inaczej, że można być jak Jezus i można postępować zgodnie z Jego nauką. Kolejną funkcją jest funkcja królewska. Tylko Jego królowanie jest zupełnie inne niż królowanie tutaj królów na ziemi. Królowie na ziemi chcą, żeby im służono. Chcą być najpotężniejsi, chcą, żeby to ich wola była przede wszystkim wykonywana. Jezus jednak pokazuje inny model bycia królem. Królowanie Jezusa jest to służenie innym ludziom. Służenie ludziom i służenie Bogu. Taki właśnie król, który potrafi panować nad swoimi żądzami, nad swoim chce mi się, jest prawdziwym królem. I w Królestwie Niebieskim właśnie tacy ludzie będą najwięksi. Nie ci, którzy chcą dla siebie, którzy chcą mojej racji, że ich racja jest najważniejsza. Właśnie ci, którzy pokornie potrafią służyć i potrafią dobro innej osoby przedłożyć nad dobro swoje. Wielu ludzi boi się takiego królowania. Boi się pójść za Jezusem w tą stronę, ponieważ boi się, że jeżeli odda swoje zachcianki, to straci, będą nieszczęśliwi. A tak naprawdę Jezus uczy nas, że w ten sposób zdobywamy szczęście i w ten sposób zdobywamy życie wieczne. Trzecią i ostatnią funkcją, dla której przyszedł Jezus na świat, jest funkcja kapłańska.
Kapłan jest to osoba, która składa ofiary. Dawniej kapłani składali ofiarę z roślin, ze zwierząt, czasem w niektórych innych religiach nawet z ludzi. Ale kapłani sami żyli sobie spokojnie i dostatnio. Jezus też jest kapłanem. Składa on ofiarę, ale jest to ofiara najwyższa, ponieważ składa w ofierze swoje życie za nas. Bierze nasze grzechy, nasze winy, podpisuje się pod nimi i umiera na krzyżu. Takimi kapłanami chce, żebyśmy my też byli. Nie chodzi mu o to, żebyśmy wszyscy szli na krzyż od razu. Nie, nie, nie. Chodzi o to, żebyśmy poświęcili właśnie swoją pychę, swój egoizm po to, żeby być kapłanami. Poświęcamy je każdego dnia. Wtedy, kiedy ustępujemy starszemu bratu albo młodszemu. Wtedy, kiedy słuchamy się rodziców. Wtedy, kiedy wypełniamy swoje obowiązki. Wydaje nam się, że umieramy, no bo nie możemy pograć sobie w grę, tylko musimy robić jakieś rzeczy. Ale tak naprawdę, ofiarując to, zyskujemy dużo więcej. Możemy też połączyć się w ofierze Chrystusa na mszy świętej. Ta sama ofiara odbywa się cały czas, przy każdej okazji, na każdej mszy świętej. To są właśnie trzy funkcje, dla których przyszedł Jezus. Kapłańska, królewska i prorocka. I pytanie do Was. Czy Wy chcecie być takimi królami, takimi kapłanami, takimi prorokami? Wielu ludzi, słysząc to, twierdzi, że to jest za trudne, nie chcę takiego życia, takiego postępowania, bo ja chcę po swojemu żyć. Ale Bóg wie, co jest dla nas najlepsze. Nie robi tego, żebyśmy my cierpieli, żebyśmy my doznawali krzywdy, bo Bóg nas kocha i chce dla nas dobra. Więc warto się zastanowić, którą drogą chcielibyśmy iść. To by było na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie kolejnej kryzysowej lekcji religii i do zobaczenia w innym czasie.